Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem.
Dziś opowiem Wam o niezwykłym znalezisku, które właściwie do dziś nie zostało dokładnie scharakteryzowane, a przede wszystkim jego przedziwny charakter nie został wyjaśniony. Historia jest naprawdę fascynująca i wciągająca w każdym razie dla mnie, więc mam nadzieję, że również dla Was. Wszystko zaczęło się 26 marca 1974 roku, kiedy Terry Betts, 21-letni student medycyny, w towarzystwie mamy Jerry i ojca Antoine'a, inżyniera marynarki wojennej, zaczął naprawdę zły dzień. Mieszkali w cudownej posiadłości. Ekskluzywnej, bardzo zadbanej, pięknej. Nic więc dziwnego, że kiedy w samym środku wybuchł duży pożar, to mieszkańcy wyspy Fort George Park, niedaleko Jacksonville, byli załamani. Jedyne, co mogli zrobić, to ocenić straty. I na to też się zdecydowali. Przechodzili przez pogorzelisko, koncentrując się na tym, co będzie do naprawy, a co już nie. Nagle jednak Terry zauważył coś bardzo dziwnego. Metalową kulę. Jak się potem okazało, miała średnicę około 20 centymetrów. To znaczy na oko było to widać od razu, potem potwierdziły to pomiary. Terry był zachwycony. Stwierdził, że to jedyny miły akcent tego poranka, ponieważ taka kula na oko armatnia, na dodatek pokryta srebrem, będzie idealną atrakcją jego pokoju. Takiej ozdoby nikt nie będzie miał. I kula dostała swoją miejscówkę przy oknie w jego sypialni, gdzie leżała spokojnie 2 tygodnie. Terry był zapalonym muzykiem. Uwielbiał grać na gitarze, ale przez pożar, przez pierwsze dni po tym zdarzeniu nie miał na to czasu. W końcu jednak, gdy trafił się troszkę spokojniejszy czas, usiadł z gitarą na łóżku. Nagle usłyszał coś dziwnego, jakieś dźwięki, które pasowały podejrzanie do nut, które on odgrywał na gitarze. Nie rozlegały się przez cały czas, ale wtedy, gdy on wydawał pewne konkretne dźwięki z tej gitary. Tak jakby to coś reagowało na niektóre tylko częstotliwości. Oczywiście chłopak natychmiast rzucił się do poszukiwań źródła tych dźwięków i ze zdumieniem odkrył, że to ta kula, którą przyniósł z pogorzeliska. Szybko jednak zauważył, że kiedy ta kula wydaje te dziwne dźwięki, pies po prostu szaleje, boi się, ucieka. Nie wie, co się dzieje. Widać, że są dla niego albo szkodliwe, albo bardzo niepokojące. Nic dziwnego, że cała rodzina natychmiast skoncentrowała się na kuli. Najdłużej i najdokładniej oczywiście miał okazję obserwować ją Terry, bo u niego w pokoju mieszkała. I nie była spokojnym gościem.
Wibrowała i nagle zaczęła się sama poruszać. Ale nie był to przypadkowy ruch. Jeżeli ktoś wziął tę kulę i ją pchnął, to ona poruszała się, owszem, jakimiś swoimi drogami, ale ostatecznie zawsze wracała do tego, kto pierwszy ją popchnął, wprawił w ruch. Oczywiście nie mogłoby się tak dziać, gdyby na przykład ktoś pchnął kulę na stoliku, bo przecież ten ma krawędzie i zwyczajnie by spadła. Okazało się, że kula zachowuje się, jakby była inteligentna. Gdy ustawiono ją na szklanym stoliku kawowym, poruszono przedmiot, on sunął idealnie po krawędziach. Gdy pochylili stolik, okazało się, że kula toczyła się pod górę. Terry był niesamowicie podekscytowany i zaciekawiony tym, co też przyniósł właściwie do domu. To na pewno nie była zwykła kula armatnia. Tylko jak się dowiedzieć, co to w ogóle jest? Betzowie pomyśleli, że może skontaktują się z mediami. Te lokalnie chociaż nagłośnią sprawę i na pewno odezwie się ktoś, kto im powie, co tu się dzieje. I tak skontaktowali się z gazetą z Jacksonville, która wysłała fotografa. Miał on oczywiście zrobić zdjęcia, ale oprócz tego sprawdzić, czy temat w ogóle wart jest zainteresowania. Fotograf przeżył prawdziwy szok. Szybko się przekonał, że to, co mówi rodzina z Jacksonville, jest prawdą. Ta dziwna kula była jakby inteligentna i trochę jak żywa. Nic dziwnego, że kiedy ten temat pojawił się w mediach, tych lokalnych, to inne, w zasadzie już w końcu z całego świata, także chciały o nim opowiedzieć. Oprócz tego, że zaciekawili się naukowcy, to także ufologowie i różnego typu badacze zjawisk nadprzyrodzonych. Tego Betzowie się nie spodziewali. Minęło zaledwie kilka tygodni od początku tych wydarzeń, gdy ich życie całkowicie się zmieniło. Przeżywali dosłownie oblężenie mediów, sąsiadów, turystów, badaczy wszelkiego rodzaju i w ten oto sposób pożegnali swoje spokojne sielskie życie w cudownej rezydencji. Tyle tylko, że wciąż nie wiedzieli, co jest w ich domu. Na dodatek wydawało się, jakby ta kula nie była zadowolona z tego, że wszyscy ją oglądają, badają, przyglądają się, dyskutują o niej. Można było odnieść wrażenie, zapewne mylne, ale jednak, że kula buntuje się. W domu zaczęły mieć miejsce tajemnicze zjawiska paranormalne, takie jak nagłe trzaskanie drzwiami, pomimo że nikogo w pobliżu nie było, ale najdziwniejsza była muzyka, która rozlegała się po całym domu I wydawało się, że nie pochodzi z żadnego konkretnego miejsca, nawet od tej kuli, choć podejrzewano, że no pewnie ona wydaje te dźwięki, a przypominały grę na organach. Było to bardzo niepokojące, zdumiewające, no i trochę też męczące, bo tak naprawdę nikt nie wiedział, z czym to się wiąże i co będzie dalej. Betzowie zrozumieli, że te wszystkie zjawiska wokół kuli, inaczej zwanej sferą, Betzów zresztą, nasilają się, eskalują. Zdecydowali się zwrócić do marynarki wojennej, by ta pozwoliła rozjaśnić mroki tej tajemnicy, która zaczęła już powoli dręczyć rodzinę. Naukowcy powiązani z marynarką wojenną zdecydowali się użyć promieni rentgenowskich, aby zbadać wnętrze kuli. Szybko zauważyli, że zewnętrzna część to stop, ale wcale nie z jakichś pozaziemskich pierwiastków czy materiałów. Był stosowany ogólnie w przemyśle i samochodowym, i wojskowym, no w ogóle generalnie zupełnie ziemski materiał, nic anomalnego, ale badania wykazały, że w środku są 4 bieguny magnetyczne, niekoncentryczne i 2 małe kuliste obiekty otoczone szczególnie gęstym materiałem, jak to ujęto w raporcie. Niby więc było to dziwne, ale trzeba było poczekać na wnioski. No dobrze, bo co to wszystko znaczy? Ale te wnioski były rozczarowujące. Chris Benninger, rzecznik marynarki wojennej, stwierdził, że obiekt nie jest aż tak dziwny, jak się wydaje. Owszem, niezliczone osobliwości występują teoretycznie, ale tak naprawdę obiekt ma ziemskie pochodzenie, nie stanowi zagrożenia, a te wszystkie efekty motoryczne i dźwiękowe to po prostu efekt nieregularności, na przykład kamiennych podłóg w domu Betzów w połączeniu z idealną równowagą kulistą. Zapewne kula, tocząc się czy jakoś przemieszczając, wydawała dziwne dźwięki. Astronom z Northwestern University Joseph Allen Hynek, później bardzo znany ufolog, stwierdził, że może tak właśnie być, ale rodziny to nie przekonywało. Ta muzyka organowa po pierwsze nie rozlegała się wcale od samego początku całego tego zjawiska, a przecież zaczęło się od tego, między innymi, że kula zaczęła się poruszać i po tych podłogach, i po stolikach, i po różnych powierzchniach, a jednak wtedy tej muzyki organowej nie było, a potem tak, a nie zmieniali przecież podłóg, nie robili żadnego remontu. Zdecydowano się więc zwrócić do badaczy z Instytutu Omega-1 w Baton Rouge w Luizjanie. Za badanie kuli był odpowiedzialny Carl Wilson. No i stwierdził, że no tak, ta kula prezentuje wysoki poziom magnetyzmu, można stwierdzić obecność przepływu radiowego, a to sprawia, że ten obiekt to coś w rodzaju, czy może coś podobnego do nadajnika radiowego. Potwierdził również wspomniane już wcześniej 4 bieguny magnetyczne.
Tylko że Carl Wilson stwierdził, że przecież nie jest to takie proste i oczywiste. Co to znaczy, że skoro obiekt nie stanowi zagrożenia i jest z ziemskich materiałów, to zagadka wyjaśniona. Dlaczego te ziemskie materiały zostały użyte do stworzenia czegoś tak dziwnego? Jak nadano cechy tej kuli? Wilson wprawiał kulę w ruch. Widział jej dziwne zachowanie. To, że jakkolwiek by sobie nie wędrowała, to i tak do niego wraca. Nawet pod górkę. Nie umiał wskazać na nic podobnego. Na coś, do czego można byłoby porównać to zachowanie, kuli oczywiście, a jednocześnie może choć trochę wyjaśnić zagadkę. James Harder, profesor Uniwersytetu w Berkeley i ekspert w dziedzinie inżynierii lądowej i wodnej, stwierdził, że trzeba się bliżej przyjrzeć pierwiastkom, które składają się na tę kulę. No i stwierdził, że mają one liczbę atomową większą niż 140, a uran na przykład ma 92. Powiedział więc wreszcie głośno, że ta kula to coś w rodzaju potencjalnego detonatora i to o ogromnej mocy. Być może gdyby go otworzyć, tak jak sugerowała marynarka wojenna Jacksonville, mogłoby dojść do katastrofy. Być może te wnioski sprawiły, że stało się coś bardzo dziwnego. I tak naprawdę dziś wszystko wskazuje na to, że nie można już zbadać oryginalnej kuli, bo ktoś ją w międzyczasie w trakcie tych badań przejął. A o co chodzi? Może zacznę od tego, że tych prób przejęcia było więcej. Na przykład pewnego dnia w domu Bettsów zjawiła się grupa, która przedstawiła się jako coś w rodzaju zespołu naukowego, który chce zbadać kulę. Tyle tylko, że wcześniej pragnęliby zostać jej właścicielami. Zaproponowali niebotyczną kwotę, niektóre źródła mówią o tym, że to były miliony dolarów, chyba ze 4, ale ich zachowanie było dziwne. Byli nienaturalnie podekscytowani, nie wyglądali na naukowców, raczej na jakichś szpiegów, urzędników. Rodzina zaniepokoiła się, odmówiła, ale postanowiła sprawdzić, czy w ogóle tacy naukowcy gdzieś funkcjonują w świecie nauki i okazało się, że nie. Nie ma takiej grupy, takiego zespołu badawczego. Doszli więc do wniosku, że najwyraźniej być może rząd innego kraju próbował przejąć kulę. W czerwcu 1974 roku kula była badana przez grupę naukowców na konferencji zorganizowanej i sponsorowanej przez National Enquirer. Chodziło o to, że szukano dowodów na życie pozaziemskie, przedmiotów czy rzeczy, które dowodziłyby, że tam w kosmosie coś jest, że nie jesteśmy sami. Co prawda, sami właściciele kuli jakoś niekoniecznie optowali za wersją, że tę kulę zrzucili jacyś kosmici, ale pomyśleli, że skoro na takiej konferencji jest naprawdę mnóstwo wybitnych naukowców, to warto im kulę pokazać. Zresztą to właśnie wtedy na jej temat wypowiadali się ci, o których wspominałam wam wcześniej, między innymi późniejszy słynny ufolog.
No tak czy inaczej, w trakcie tej konferencji, kiedy kula była badana, ważona, a ważyła około 10 kg i wszystkie jej właściwości były analizowane, Terry otrzymał telefon. Został wywołany i poinformowany, że jego matka miała ciężki wypadek. Przerażony próbował dodzwonić się do domu. Nie udało mu się to jednak. Więc natychmiast wrócił. Ku swojej ogromnej uldze, ale i zaskoczeniu zauważył, że mama jest cała i zdrowa i żadnego wypadku nie było. Natychmiast zorientowali się, że chodziło o to, by Terry został oddzielony od kuli, by spuścił ją na dłuższy czas z oka. Przerażona mama nakazała synowi natychmiast wrócić na konferencję. Wracając, przypominał sobie, co jeszcze powinien powiedzieć naukowcom. Pamiętał, jak eksperymentował z kulą. Odbijała się na przykład, gdy uderzano ją młotkiem. Poruszała się po potrząśnięciu i położeniu na ziemi. Nawet przed naukowcami na tej konferencji ruszała sama z martwego punktu. Bywało w domu, że nie wprawiona w ruch przez nikogo i tak wędrowała sobie za ludźmi po domu niczym pies, pozornie sama, decydując o tym, jak się dzisiaj bawi. Zresztą to dlatego rodzina w pewnym momencie schowała kulę w bagażniku samochodu i pokazywała ją tylko zaufanym ludziom, znajomym i rodzinie. Czy jest bezpieczna? Dlaczego ktoś wywołał Terry'ego z konferencji? I rzeczywiście obawy chłopaka i jego mamy, w ogóle rodziny, okazały się słuszne. Gdy stanął z powrotem przed naukowcami, a właściwie to przed organizatorami całej tej konferencji, dowiedział się, że kula będzie oddana mu później, ponieważ badania trwają. Zwlekano, wymyślano różnego typu wymówki, aż w końcu wściekły Terry domagał się jasnej odpowiedzi, co się stało. I wtedy przyznano, że kula zniknęła. Podejrzewano, że ufolodzy zabrali ją do Nowego Orleanu. Wściekły i zdumiony Terry udał się oczywiście do tego Nowego Orleanu, by porozmawiać z ufologami. Ci jednak zdradzili, że ta kula została im odebrana przez marynarkę wojenną. Ona zdecydowała się prowadzić dalsze badania. W końcu marynarka wojenna zdradziła swoje wnioski. Poinformowała, że kula to nic innego jak ogromna kula łożyska, używana jako zawór zwrotny w systemie rurociągów pewnej fabryki chemicznej. Podobna kula, również znaleziona w pobliżu wyspy Fort George, została wcześniej zidentyfikowana jako część zaworu używanego w papierni dawniej. Obiekt został wykonany z dziwnego, ale jednak po prostu rodzaju stali nierdzewnej, całkowicie ziemskiego pochodzenia.
No i wtedy, kiedy oświadczono, że wiadomo już, co to jest, zdecydowano się oddać kulę rodzinie Betzów. Oczywiście sprawa tego, że kula zostanie przekazana właścicielom, natychmiast obiegła media, dziennikarze zebrali się przed budynkiem marynarki wojennej, który miał opuścić Terry z kulą i poprosili go, by zaprezentował jej możliwości, jej właściwości. Chłopak, szczęśliwy, że wreszcie odzyskał swój, no można chyba powiedzieć, skarb, bez wahania postanowił, że zgodzi się na propozycję dziennikarzy. Postawił kulę, będąc absolutnie przekonanym, że za chwilę potoczy się i do niego wróci, tak jak zwykle to miało miejsce. Niekiedy przecież wcale nie musiał wprawiać jej w ruch. Sama decydowała się na takie wycieczki i to dlatego, gdy była w domu, zamykano ją w torbie na kręgle, żeby nie szalała po domu. Dziennikarze byli przygotowani na świetne widowisko, ale nie wydarzyło się nic szczególnego. Kula jakby utraciła swoje właściwości. Terry był zdumiony, nie wiedział, co się dzieje. I to nie było tak, że kula była przy tym wszystkim wstydliwa i obiektywy aparatów ją speszyły, nic z tych rzeczy. Początkowo Terry miał nadzieję, że wróci do domu i ona znów będzie się zachowywała jak zwykle, czyli będzie wydawała dziwne dźwięki, znowu posłuchają muzyki organowej, a w każdym razie szumów, zobaczą znów, jak kula drga, wibruje i znów będzie jak dawniej, bo w zasadzie chyba trochę tęsknili za tym swoim dziwnym przyjacielem. Niestety jednak w domu okazało się, że to jakby zupełnie inna kula. Nie wykazywała już żadnych swoich właściwości, tych sprzed badania przez marynarkę wojenną. Zdumiona rodzina zdecydowała, że tę kulę trzeba zbadać jeszcze raz. Przede wszystkim sprawdzić, czy to ta sama, albo czy została pozbawiona swoich cech. Ich złe przeczucia były trafne. Po prześwietleniu i innych badaniach okazało się, że żadnych czterech biegunów magnetycznych już nie ma. W ogóle na prześwietleniu wyglądała zupełnie inaczej. W środku zauważono coś w rodzaju jakiejś szramy, pęknięcia. Wyglądało to tak, jakby ktoś dostał się do wnętrza tej kuli, wyjął tę zasadniczą zawartość, a w środku umieścił coś w rodzaju jakiegoś pyłu, takiego materiału bardziej sypkiego. Szczerze mówiąc, to źródła różnie opisują tę zawartość po podmianie, nazwijmy to tak. W każdym razie na pewno nie było to to, co wcześniej. Kula być może z zewnątrz wyglądała bardzo podobnie, a może i tak samo, jak ta, którą znaleziono w pogorzelisku. Tyle tylko, że środek ewidentnie został podmieniony.
Oczywiście rodzina Bettsów prowadziła swoje własne dochodzenie w tej sprawie. Skontaktowała się z tymi naukowcami, którym ufała. I oni wskazali na doktora Hyneka, który najprawdopodobniej zrobił coś z tą kulą, którą był zafascynowany. I wiele lat później być może trochę się to potwierdziło, a jeśli nie potwierdziło, to pojawiły się wskazówki, że coś w tym jest. Kiedyś spontanicznie syn Hyneka zaczął opowiadać, że w domu mieli coś niesamowitego. Srebrną kulę, a ojciec mówił, że to jakiś obiekt pozaziemski z Florydy. Potem również przyznawano, że ostatnim, który badał dokładniej kulę, był właśnie Hynek, który zostawał z nią sam na sam. I potem utraciła wszystkie swoje właściwości. Owszem, nikt nie widział, co tak naprawdę z nią zrobił, że ją wynosił, że na przykład ją ukradł. Nie powiedział też nikomu wprost, że tak to wszystko przebiegało, więc krótko mówiąc żadnych dowodów na to nie ma, ale pewne przesłanki kazałyby zbadać tę teorię. Jak pamiętacie, kule z Florydy były dwie i najprawdopodobniej Bettsom zwrócono tę, która istotnie była częścią zaworu używanego kiedyś w papierni. Żeby wygląd się zgadzał, ta zewnętrzna część została po prostu spreparowana, podrobiona. A możliwe, że wyglądało to jeszcze trochę inaczej. W każdym razie na pewno wnętrze kuli to już nie było to samo. Rodzina zrozumiała, że to wszystko zaszło za daleko, że już tak naprawdę nie wiadomo, jakie środowiska interesują się tą kulą i co są w stanie zrobić, by ją zdobyć. I kto tak naprawdę i co myśli o tym, co oni mają w domu. Pani Betts wielokrotnie była śledzona i obserwowana, raz nawet zaatakowana fizycznie. Tak naprawdę nie wiedziała przez kogo, ale wiedziała, że chodzi o kulę. Ktoś próbował dowiedzieć się, gdzie ona jest, zmusić ją do wydania. Rodzina była przerażona, zmęczona i zupełnie bezradna wobec tego wszystkiego. Zdecydowała się sprzedać swoją piękną posiadłość, wyjechać z wyspy, wyprowadzić się i całkowicie zerwać kontakty z prasą, ze środowiskami badaczy, tak naukowych, jak i na przykład ufologów, czy tych, którzy analizowali zjawiska paranormalne. Doszli do wniosku, że nie są bezpieczni właśnie przez tę kulę. Zaczęli nawet żałować, że w ogóle wzięli ją z tego pola. Nie przeszkadzało im już to, że powszechnie prezentowano sceptyczne teorie na temat kuli. Na przykład Skeptoid stwierdził, że artysta z Nowego Meksyku James During Jones zbierał złom, który wykorzystywał później w swojej sztuce. Stwierdził, że znalazł kiedyś zawory zwrotne kulowe i umieścił je na bagażniku dachowego swojego Volkswagena busa. Myślał, że dobrze je zabezpieczył i jechał sobie spokojnie przez Jacksonville około Wielkanocy 1971 roku. Niestety jednak jedna z kul stoczyła się i zniknęła, potem druga.
Skeptoid stwierdził, że jedną z tych kul była ta, którą znaleziono potem na terenie posiadłości Betzów. I to jest rozwiązanie. Sami Betzowie wiedzieli, że to oczywiście nie jest takie proste. Zresztą mnóstwo ludzi widziało, jak ta kula się zachowuje. Kiedy ją badano, nie było żadnych wątpliwości co do tego, że ma pewne właściwości magnetyczne, że emituje fale radiowe, czy też odbiera, że może być nawet niebezpieczna. A teraz to zwykły zawór kulowy. Nie prostowali już nic. Nawet wtedy, gdy dowiedzieli się, że te zawory kulowe, o których mowa, ważą do 3 kilogramów. Natomiast ich kula ważyła przecież 10 kilogramów. Ale tak naprawdę było im to na rękę, bo mieli tego wszystkiego serdecznie dosyć. Mówiono również, że kula to po prostu fragment jakiejś instalacji satelitarnej. Ziemska technologia, która istotnie spadła z nieba. Ufolodzy ostatecznie doszli do wniosku, że to zapewne Foo Fighters, czyli tajemnicze obiekty, które często śledziły wojskowe samoloty, zachowywały się dokładnie tak jak ta kula. Potrafiły poruszać się po różnych trajektoriach i śledzić samoloty, tak jak kula domowników. Tych różnych teorii było sporo, jedne były bardziej, inne mniej absurdalne, ale tak naprawdę do dziś nie wiadomo, czym była ta kula. Próbowano się nawet domyślać, że być może rodzina Betzów po prostu chciała zarobić, stać się sensacją ogólnoświatową i sprzedawać wywiady. Tak się jednak nigdy nie stało. Po pierwsze, ta rodzina była bardzo zamożna, nie miała żadnych problemów finansowych, co zresztą badano. Dziennikarze potem przyglądali się ich sytuacji i nie potwierdzili, by musieli w ten sposób nagle zarabiać, ale po drugie, po prostu tego nie robili. Owszem, National Enquirer wyznaczył nagrodę za znalezienie jakiegokolwiek obiektu pozaziemskiego, który mógłby świadczyć o tym, że gdzieś tam w kosmosie jest życie i wytwarza czy jakąś technologię, czy broń, no czy w ogóle cokolwiek. Ale oni nie ubiegali się o tę nagrodę. Poza tym jest mnóstwo świadków, zresztą samych naukowców, którzy widzieli, że to nie jest zwykła kula. Tak czy inaczej, rodzina i my pozostajemy bez odpowiedzi. Ciekawa jestem bardzo, czy wy znacie potencjalną odpowiedź. Czy stawiacie na któreś z tych rozwiązań? Aha, bo jest jeszcze jedno. Ze względu na to, że znalezisko składało się z pierwiastków o liczbie atomowej większej niż uran, który ma 92, a tu, jak pamiętacie, mamy 140. Wymyślono więc, że być może jest to jakaś potencjalna broń obcych, która ma ogromną moc, ale Najwyraźniej nie została nigdy dotąd wykorzystana. Ale wydaje mi się, że chyba najczęściej wraca się jednak do tego, co opowiadał Durling Jones, czyli ten rzeźbiarz. Wyjaśnił nawet, że tajemnicze trzaski i różne odgłosy dochodzące z kuli można łatwo wytłumaczyć specyficznym procesem wytwarzania tych kul, a chodzi o to, że robi się to pod przykryciem i kiedy tę kulę się obrabia, to wszelkiego typu na przykład wióry po frezowaniu czy jakieś resztki wpadają do środka. Zostają tam. No i potem już wszystko zależy na przykład od warunków, od temperatury, od podłoża. Kiedy taka kula się porusza, może właśnie wydawać jakieś dziwne odgłosy. Moi drodzy, dziękuję Wam już za to spotkanie. Mam nadzieję, że było dla Was równie fascynujące jak dla mnie, ponieważ muszę przyznać, że byłam zdumiona swego czasu całą tą historią i naprawdę się zastanawiałam, o co tu chodzi. No i teraz jestem ciekawa, czy Wy stwierdzicie, że tak naprawdę o nic i jest to po prostu zawór kulowy, czy jednak tak naprawdę było to coś więcej, tyle tylko, że zostało Betsom ostatecznie skradzione. A teraz już, moi kochani, zapraszam Was do przejrzenia poprzednich odcinków, być może któryś Wam umknął, i zachęcania Waszych bliskich, przyjaciół czy członków różnego rodzaju grup i forów do odwiedzenia tego kanału. Buziaki, kochani, pa pa!